Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj, tak jak obiecałam, chciałabym Wam pokazać e, moje zakupy, co kupiłam tutaj w Niemczech. No, tak jak wiadomo, jestem ponad dwa miesiące, więc troszkę tych zakupów jest. Może będę tak pokazywała, co kupiłam, chociaż chwileczkę. Tak. Nie. Tutaj są rzeczy, które właśnie kupiłam dla moich wnuków. Także tutaj jest prześliczna piżamka. Przepiękna, zaraz Wam pokażę. Donna Karan. Zapłaciłam za nią dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, ale jest prześliczna, z dobrego materiału wykonana, sto procent bawełna, wykonana w Indii. Potem taki trykocik Tom Tailor. Ten trykocik kosztował siedem euro, ale też widać gatunek po prostu piękny. Co jeszcze? Kupiłam dla niej też taki dre-, taką bluzę dresową. O, prześliczną. Zapłaciłam za nią czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tak piętnaście euro gdzieś, nie? I to jest wszystko kupione w T K Maxie. Ja bardzo lubię T K Maxx i tam robię większość zakupów. I dla małego, czyli takiego jedenastolatka, Levi's. Taką, taki trykocik. Ile zapłaciłam za niego? trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale on tylko chodzi biały albo czarny. Inny kolor nie może być, więc kupiłam, bo mi się podobał ten biały. Jakby był czarny, to bym też kupiła czarny. No ale nie było. Takie ubranka kupiłam dla moich wnuków. Właściwie dla wnuczki to trochę więcej, dla wnuka troszeczkę mniej, ale wnuk za to dostanie ode mnie jakieś pieniążki i kupi tam mu mama, czy on, co tam będzie sobie chciał, co będzie chciał, bo tak trudno mi jest dla niego coś kupić, tak żeby mu się podobało i żeby był zadowolony. Wiadomo, dziewczynce jest łatwiej, bo dziewczynka z każdego ciuszka to ma po babci, cieszy się bardzo, bardzo, och, cieszy się. Jak czasami kupię jej sukienkę, to prawie żeby w tej sukieneczce spała. <laughs> Tak, taka jest szczęśliwa, czyli tak jak, tak jak babcia, jak sobie kupi coś. Jak ja sobie kupię coś, to też bym chodziła w tym po domu, czy no, no po prostu to kocham te rzeczy.
I teraz przejdziemy do rzeczy, które ja kupiłam dla siebie. Takim moim ulubionym sklepem, gdzie bardzo lubię robić zakupy, jest T K Maxx. Bardzo, bardzo lubię T K Maxx. Bardzo, bardzo lubię Zarę, ale w Zarze w tym roku jakoś nie udało mi się. A nie, ja w Zarze kupiłam sobie. Zaraz Wam pokażę. Kupiłam sobie żakiet. Zaraz go przyniosę. Taki żakiecik. Taki żakiecik kupiłam sobie w Zarze. Zapłaciłam za niego około sześćdziesięciu, siedemdziesięciu euro. Gdzieś tak, ale po prostu potrzebny mi był tutaj bardzo do noszenia, więc, więc tutaj wykorzystuję go na maksa. Jest taki fajny, jak są dżinsy, to zakrywa pupę, także, także bardzo fajny jest ten żakiecik. Także to jest Zara. Także to kupiłam sobie w Zarze. Tutaj w niemieckiej Zarze, y, lubię robić zakupy. Jest na Königsallee ta, ta Zara taka bardzo duża. Jest tam duży dosyć wybór rzeczy, ale jest tak dużo ludzi, taka kolejka zawsze do kasy, że jak ja mam te dwie, czasami trzy godziny przerwy, to naprawdę stoję, nawet nie idę do przymierzalni, tylko stoję do, w tej kolejce, bo dosyć ta obsługa jest taka troszeczkę, em, długo się ciągnie. Są czasami dwie kasjerki, czasami jedna, a dwadzieścia osób stoi. Jedne oddają, drugie kupują i to bardzo, bardzo długo trwa tutaj w tej Zarze. Ale tak jak mówię, lubię Zarę, lubię te rzeczy z Zary, mam dużo rzeczy z Zary. Mm, obok Zary znajduje się sklepik Massimo Dutti. Wiem, że ten sklepik jest, e, ta sieć Massimo Dutti jest bardzo popularna wśród influencerek, instagramerek on, i bardzo często pojawia się, bardzo często dziewczyny występują, w-, pokazują te rzeczy, jakie sobie kupiły w Massimo Dutti. No dla mnie Massimo Dutti jest troszeczkę jeszcze firmą za drogą. Zara jeszcze też nie jest tania, ale można kupić fajne rzeczy za niewielkie pieniądze, a zwłaszcza jak są wyprzedaże. Ale wiadomo, że, e, te wyprzedaże, ja się boję, że jak przyjdzie wy-, wyprz-, będą te wyprzedaże, to tych rzeczy będzie bardzo mało, a przeważnie mój rozmiar, ja noszę rozmiar L, czterdziestkę, Czyli niedawno nosiłam jeszcze trzydzieści osiem, więc ten rozmiar L naprawdę bardzo trudno jest kupić. Najczęściej jest X S. X S, jak coś ładnego jest, no co jest X S, aha, to ja już wszystko wiem. No Massimo Dutti jeszcze muszę troszeczkę dorosnąć. Była piękna biała koszula, przepiękna, którą każda z nas powinna mieć. Piękny skład, piękny materiał. E, no, ponad sześćdziesiąt euro kosztowała, więc jeszcze, jeszcze to przemyślę. Może uda mi się coś tam w sierpniu, może jakieś, nie wiem, zobaczę. Na razie jeszcze nie. Teraz może pokażę Wam ubranka, które kupiłam dla siebie. Więc tak zacznę może od tego, co mam na sobie. Czyli taki prosty trykocik i piękną spódnicę. Przepiękną. Tutaj ona jest taka na zakładkę. Jest po prostu prześliczna. Tutaj na, na kokardkę z kieszeniami. No po prostu super. Specjalnie do tej spódnicy pobrązowiłam sobie dzisiaj tym Dove, który Wam pokazywałam. Zrobiłam sobie tak fajnie na nowo nogi. Dobrze się w niej czuję, jest po prostu prześliczna. Ile to wszystko kosztowało? Więc trykocik, który mam na sobie, kosztował czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli z dwudziestu siedmiu euro przeceniony na czternaście, na piętnaście euro. Spódniczkę, którą mam na sobie, jest to bardzo fajna firma. Taka firma. B C B G Max. Maxa Zrir, Maxa Ziria. Nie wiem, nie znam tej firmy, ale wiem, że to jest dobra firma. I ta spódniczka kosztowała trzydzieści dziewięć euro. trzydzieści dziewięć euro, przeceniona z trzystu dwadzieścia, trzysta dwadzieścia pięć, kosztowała wcześniej euro i z tego została przeceniona, chociaż tu jest cena, ja widziałam, tu jest troszeczkę tak, tu jest cena dwieście dziewięćdziesiąt osiem dolarów, czyli wcześniej kosztowała dwieście dziewięćdziesiąt osiem dolarów, a nie żadne trzysta dwadzieścia pięć, czyli też troszeczkę w tym oszukują troszkę, e, w tym T K Maxie, bo zawyżyli tą cenę bardzo.
dwieście dziewięćdziesiąt osiem dolarów. Widać? Dobra, mniejsza o to. Także takie dwie rzeczy. I teraz następne. Jakie rzeczy więcej? Takie sobie kupiłam też. To są też kupione w T K Maxie. Taki trykocik bardzo fajny i do spodni. Przepiękny ma tutaj dekolt. Przepiękny. I to też zapłaciłam gdzieś za niego około czternastu czy dwunastu euro. Ale bardzo fajny i jest też dobry materiał. Mm. Następny tryk, też trykocik. Taki też z myślą może o tej spódniczce, ale bardzo fajny, bo chciałam trykot, który nie ma takiego pod szyję. Ten nie lubię, jak ma tak pod szyję tutaj, e, tak, tak sięga pod szyję ten dekolt. Lubię, jak ten dekolt na lato jest taki większy, pie-, pokazujący pięknie szyję i rzeczywiście ten dekolt. Więc taki i kosztował, jeszcze jest metka, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Drugi. I jeszcze Wam pokażę, e, taki trykot kupiłam sobie, ale w zeszłym roku albo dwa lata temu. Bardzo fajny i też go noszę, nic się z nim nie dzieje, to kupiłam w galerii też w przecenie. Kosztował około czterdziestu prawie euro, ale piękny. Zaraz pokażę jaki. Prawie się suszy. Emporio Armani. Super, no noszę go, jest taki materiał mięciutki, no po prostu materiał jest super. Oczywiście ten dekolcik jeszcze przejdzie, no do spodni jest bardzo, bardzo fajny. Zwracam bardzo uwagę na skład materiału. Yy, także przeważnie musi być to bawełna, moda, modal, wiskoza. Takie materiały, które są dobre jakościowo. Jeżeli chodzi o bawełnę, to bawełna bawełnie nierówna. Dlatego też chcę zawsze dotknąć, poczuć, jaka ta bawełna jest, czy nie jest za cieniutka, czy jest dobry, czy to jest dobry gatunek tej bawełny. Wydaje mi się, że wszystko, co kupiłam, to jest takie właśnie bardzo fajne i udane. A teraz przejdziemy do <laughs> następnej części tego holu, holu zakupowego, chyba to się tak nazywa. Pierwszy raz pokazuję tak rzeczy, które sobie kupiłam. Więc teraz pokażę Wam moje sukienki. Sukienki.
Taka sukieneczka z przepięknego materiału, zobaczcie, przepiękny materiał, taki haftowany, taka bawełna haftowana. To kupiłam sobie też w T K Maxie i kosztowało dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli ta sukieneczka dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Piękna jest, po prostu na lato, prześliczna. Druga sukieneczka, to już widzieliście mnie w niej, też sobie ją kupiłam w czasie tego pobytu, też w T K Maxie. Udało mi się dorwać i prawie mój rozmiar. Jest to sukieneczka taka szara, też przepiękna bawełna, przepiękna, no taka, w ogóle jakby nie gniecąca się, no nie wiem, co ona tam ma jeszcze w składzie, ale jest super, bardzo dobrze się czuję w tej sukience, już w niej chodziłam, także zresztą znacie ją, bo też coś tam w niej nagrywałam. Jest kapitalna, taka troszkę dłuższa i ona kosztowała dużo, ona kosztowała, znaczy była przeceniona ze stu siedemdziesięciu, ze stu siedemdziesięciu była przeceniona na czterdzieści dziewięć. I teraz ostatnia sukieneczka, taka śliczna, piękna, która niby kiedyś kosztowała ponad trzysta euro. Ja ją dorwałam za, hmm, ile to kupiłam? Chyba około sześćdziesiąt euro za nią dałam, pięćdziesiąt coś, ale popatrzcie, jaka jest piękna. Tu jest taka bawełna, bardzo dobrej firmy. Ta firma jest dosyć droga. I taką mam śliczną sukieneczkę. Też z przeceny za niewielkie pieniądze. Także troszkę tych rzeczy kupiłam. Troszkę, e, będę miała latem w czym chodzić. E, troszeczkę tych rzeczy kupiłam. Jeszcze pokażę Wam buty. Złote. Buciki złote znacie, a buciki żółte nie. Te kolczyki, które mam w tej chwili, e, które mam tutaj na sobie, Takie może zdejmę, pokażę. Takie zwykłe. To kupiłam w Rossmannie, kosztowały sześć euro, jakoś tak. Ale są bardzo fajne tak na co dzień. Dlaczego? Ja, ja mam bardzo dużo kolczyków na wkrętki, czyli po prostu tutaj jest, przebija się i tutaj jest taka wkręteczka, tylko że przez te maski, które cały czas zdejmujemy, zakładamy, mnóstwo ich zgubiłam. Mnóstwo pogubiłam, więc jak zobaczyłam te, że tak fajnie się zapinają z perełeczką w Rossmannie, zaraz za sześć euro, zaraz sobie kupiłam. Więc jeżeli chodzi o, więc jeżeli chodzi jeszcze o moją biżuterię, to oprócz tych pięknych kolczyków, tych, kupiłam sobie w T K Maxie taką bransoletkę. Prześliczna. A teraz sobie kupiłam wczoraj taką. Takie trzy. I one kosztowały... Gdzieś miałam tą metkę. One kosztowały też dwanaście euro. Około dwunastu euro. Ta taka bardzo fajna złota. Bardzo ładnie wygląda do zegarka. I ta też dwanaście euro. Zegarek, który noszę, kupiłam sobie też w T K Maxie. To jest zegarek firmy Polo, Polo Club. Bardzo fajnie chodzi, mam go chyba dwa lata. Nic się z nim nie dzieje. Bardzo ładny zegarek. Zapłaciłam za niego około sześćdziesiąt euro, a tak normalnie kosztuje prawie dwieście. Także bardzo fajne są zegarki w T K Maxie. Prze, prześliczne, prze, przeróżne. Takie, jeżeli chodzi o moją biżuterię, to mam jeszcze prześliczną taką bransoletkę. To jest bransoletka, za którą dałam dziesięć euro w, na Majorce. Takie perełki, ale to nie są te prawdziwe majo-, majorkińskie perły. Z taką perłą piękną. Też są, jest śliczne, tylko że bardzo często mi spada. I do tego mam takie perełki, które też bardzo lubię nosić tutaj. Takie przeplecione jako taką bransoletkę. Wygląda to też, wydaje mi się, nie wiem, nic nie widać. Bardzo, bardzo ładnie. Może tutaj tak w słoneczku. Bardzo, bardzo ładnie. Czyli takie ma Basia Błyskotki. Takie mam błyskotki. Teraz, jeżeli chodzi o moje perfumy, też było pytanie, jakie ja używam. Więc nie mam tutaj niestety, nie pochwalę się niczym, bo <laughs> mam tutaj tylko dwa. Przepiękny, malutki Idol Lancoma. Taki malusieńki sobie kupiłam, bo trzydzieści, nie, to jest nawet dwadzieścia pięć mililitrów. Też była jakaś e, promocja, nie pamiętam ile kosztował. W zeszłym roku go kupiłam. I tak na co dzień, co używam, to używam to zielone jabłuszko Donny Karan. Bardzo lubię. O, bardzo ma świeży, taki fajny zapach. To zielone jabłuszko i to używam na co dzień. Ja za to zielone jabłuszko płaciłam dziewiętnaście euro w Rossmannie. Też to poluję na, na promocję w Rossmannie i zapłaciłam dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. A w tej chwili widziałam, jak jest promocja, to już kosztuje dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli już w tej chwili podrożało to jabłuszko w promocji na dwadzieścia dwa euro. A te perfumiki kupiłam w Douglasie. W Douglasie albo w Sephorze. Jak była promocja. I też fajna, fajna cena była. Bardzo je lubię. No resztę perfum, bo mam dużo. Oczywiście różnych. Bardzo lubię Chanel. Bardzo lubię jeszcze inne Lancomy i, i mam tych dużo troszeczkę, tych perfum. Oczywiście nie mam Jo Malone, nie mam. Bardzo mi się podobają te zapachy, ale jakoś tak osiemdziesiąt euro mi troszeczkę szkoda wydać. Jo Malone, Tom Ford, przepiękne zapachy, które teraz są tak polecane przez dziewczyny z YouTube'a. Też piękne zapachy, no ale na razie mam te moje. Może jak kiedyś wypsikam wszystkie moje perfumy, a mam ich troszeczkę u siebie, to wtedy coś sobie nowego kupię. Ale nie wiem. Ja się tak przyzwyczajam. Jak coś używam, to używam to jak najdłużej. Co jeszcze? Więc kochani, żegnam się teraz z Wami. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się coś nagrać. Nie wiem jeszcze co. Dla Was. I na razie życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dużo zdrówka przede wszystkim. I do następnego razu. Mam nadzieję, że mój haul zakupowy Wam się podobał. No nie wiem.
Żegnam się z Wami i napiszcie mi, czy Wam się podobało to, co kupiłam, czy, czy nie, czy, czy mam pokazywać tak, co kupuję dla siebie, czy, czy raczej nie. No bo ja, ja nie wiem, <laughs> ja po prostu nie wiem. Więc jeszcze raz żegnam się z Wami, życzę wszystkiego dobrego i pa pa.